No dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejny odcinek. E, odcinek z cyklu gravelowych inspiracji. Albo <laughs> można powiedzieć gravelowych tarapatów. E, dzisiaj na tapecie Beskid Śląski. Beskid, który my z Katowic mamy najbliżej. E, góry, w których mamy najszybciej możliwość dotarcia. Ale niestety na gravelach pojawiamy się dość rzadko. Dlaczego? No właśnie, bo na gravelu w Beskidzie Śląskim bardzo często można wpaść w tarapaty. Beskid Śląski jest mocno specyficznym Beskidem. Jest bardzo dużo przewyższeń, jest bardzo stromy i bardzo kamienisty. Mamy bardzo dużo tak zwanego gruboziarnistego szutru. I nawet jak znajdują się jakieś fajne szutrówki, to bardzo często prowadzą one donikąd albo właśnie do jakiejś takiej drogi, która zupełnie z gravelem nie ma nic wspólnego. Także dzisiaj trochę o tym, jak to gravelowy, jak to Beskid Śląski nie jest gravelowy i o tym, że jak już koniecznie chcesz pojechać, to o tym, które drogi warto wciągnąć w swoją, w swoją trasę, a których zdecydowanie unikać. Także zapraszam. Dzisiaj zaczynamy z Węgierskiej Górki i wschodnimi stokami wspinamy się na razie na Baranią Górę. Nie dojedziemy oczywiście do samego szczytu, bo u góry jest rezerwat, ale plan jest taki, że wjeżdżamy oczywiście do schroniska pod Przysłopem. No musi być akcent gastronomiczny oczywiście, ale jest tutaj ładnie. Pierwszy raz jadę tą trasą. Ten fragment jest dla mnie jedyny nieznany. Potem już od schroniska będziemy sobie jechali szutróweczką, taką jedną z bardziej właśnie polecanych gravelowych. Ale na razie to myślę tyle. Będę potem o tym gadać. Jedziemy.
Zazwyczaj na Baranią wjeżdżamy od strony Wisły, asfaltowym podjazdem Doliną Czarnej Wisełki. E, już od jakiegoś czasu mam narysowanego traka od strony wschodniej, od Węgierskiej Górki. Sporo znajomych e, polecało tą e, trasę. Mm, znalazłam ją również jak gdyby jako potwierdzenie na e, gravelowe Beskidy e, u pana Iwo. Nie znamy się niestety jeszcze osobiście, ale myślę, że będzie okazja. E, no i muszę przyznać, że na razie jest tutaj bardzo ładnie. W połączeniu potem z tą stokówką, którą będziemy jechać w kierunku Salmopola, to jest naprawdę przepyszny kierunek, przepyszny fragment i całkiem spora ilość fajnego szutru. Natomiast no niestety w momencie, kiedy dojeżdżamy do Salmopolu, no tam już będziemy musieli zjechać do Szczyrku asfaltem, ponieważ nie ma żadnej fajnej połączeniówki. No i do Węgierskiej Górki znowu jakimiś takimi ni to szutrowymi, ni to wiejskimi drogami, no ewentualnie asfaltem już właśnie do Węgierskiej Górki. No i to jest ta mniej fajna część, tak? Ponieważ no tam już jest mniej atrakcyjnie. Teraz jesienią po tych wsiach to jak się jeździ, to jest masakra, bo <laughs> palą byle czym. Jest smog jeszcze większy niż dotychczas. Także fajna pętelka, mam nadzieję, wyjdzie z tego. E, jak widzę teraz po tym tutaj szuterku. Ale z znaczną częścią właśnie asfaltową. sześćdziesiąt kilometrów chyba trasa nam wyszła. E, z tego no dwadzieścia albo i więcej będzie asfaltem. Ja tam nie mam jakichś problemów z asfaltem na gravelach, ale no tu jest ten problem. Przy Beskidzie Śląskim zawsze jest problem, żeby wyznaczyć jakąś fajną pętlę, nie? Są te szutry takie jakieś porozrzucane w różnych miejscach i one są super. Ale żeby złożyć z tego naprawdę fajną trasę, to no niestety trzeba się namęczyć. Także Beskidy jak najbardziej można. Nie chciałabym, żebyście to odebrali jakiś ten wpis, ten e, film negatywnie. Wow, ale tam są widoki. Beskidy na gravelu można, ale nie wybierałabym tych gór jako e, pierwszej kolejności, bo, bo są niektóre zdecydowanie bardziej gravelowe. Ale okoliczności przyrody są dzisiaj przecudne. A my wyjechaliśmy dzisiaj specjalnie trochę później, żeby załapać się jeszcze na No właśnie, niestety jeżdżą też tacy debile. E, nie na elektrykach, a na takich rowerach już totalnie przerobionych, e, na których nie trzeba pedałować, a mają napęd. Nie wiem, jak to nazwać. Mopedy. Nie wiem. E, no nie jest to fajne. E, nie jest to fajne dla turystów, gdy taka osoba ich mija. Dla rowerzystów również nie. Nie, to, to, to nie jest dobra strona. O ile do elektryków nie mam nic, to do takich rowerów zdecydowanie. Ach, kij w szprychy po prostu. Chociaż nie wiem, czy tam są szprychy, czy czasami są takie jakieś dziwne tarcze w tych rowerach. Jedziemy. Aha, no mówiłam jeszcze, że dzisiaj trochę później wyjechaliśmy, żeby załapać się na zachód słońca. Wczoraj był piękny czerwony zachód słońca i liczę na to, że dzisiaj też się taki uda. Także znaczna część wycieczki dzisiaj już będzie po zachodzie i po ciemku, ale mam nadzieję, że będzie warto. Jedziemy, jedziemy. Za dużo gadania, a jeszcze na drożdżówkę trzeba zdążyć na przysłop.
Jesteśmy na objeździe trasy przed oddaniem pod gravele.
Chyba tak. Szykują nam... A, szykują nam chyba... O właśnie. Szykują nam nowe szutrówki. Przygody z ciężkim sprzętem. No. Tak wygląda. Poszerzają, nie?
Mhm. Potem tu walną shooter.
Oby nie asfalt. Tam była zrywka. Tu mamy już e, <laughs> utracone, utwardzone błoto.
Front robi.
Ale tak średnio, bo się
<laughs> Się klei.
klei do moich super ekstra nowych opon z agresywnym bieżnikiem. A! Cinturato.
No i właśnie mamy przykład tego momentu, kiedy w Beskidach jesteś w czarnej dupie. No bo skończyła się w miarę fajna ścieżka. Był fragment taki już trochę bardziej wymagający technicznie. No i co? No i teraz jesteśmy w miejscu, kiedy mamy do schroniska w linii prostej chyba jakieś trzysta metrów, nie? <laughs> No i jest albo tak, albo tam są mega uskoki. No i właśnie takie są te nasze Beskidy gravelowe. O. No i jesteśmy już na szutróweczce. dwieście metrów <laughs> wymagającego zjazdu. Żałuję, że nie założyłam GoPro na klatkę piersiową, bo <laughs> no było fajnie. Kamyki niemałe. No a teraz już do schroniska. Kawka i drożdżóweczka. Jak będziecie tutaj, to koniecznie drożdżóweczkę proszę wciągnąć. I jak widać, schronisko jest bike friendly. Można przyjechać na rowerze i zostawić sobie rower na dole, przypiąć kluczykiem i nie przejmować się, że ktoś go zwinie i zjedzie na dół. No niestety, kto wcześniej przychodzi, ten sam sobie szkodzi. My nie załapaliśmy się na pyszne jagodzianki, ale był murzynek.
Dokładnie to samo.
I taki protip, jak będziecie tutaj i będziecie chcieli skorzystać z toalety, to broń Boże, nie stójcie w kolejce w tej toalecie na początku, tylko tam po drugiej stronie, za salą jadalną jest druga i nie trzeba stać w kolejkach.
No i mamy drugi etap naszej dzisiejszej wycieczki. E, przyjemna, przepiękna stokówka wokół Baraniej e, z Przysłopa na Salmopol, na Biały Krzyż. E, trochę jest podjazdowo, ale niewiele. No i generalnie teraz będzie cały czas z zachodem słońca. Bardzo przyjemna gravelowa szutróweczka, także to jest ta trasa na pewno do polecenia. No, słońce zaszło, od razu zrobiło się chłodniej, dużo chłodniej. E, poświęciliśmy trochę czasu na fotki i drony na zachodzie słońca. Zobaczymy, co wyjdzie. E, no pięknie, no. Fajna ta szutróweczka. Dobrze, że trochę pod górę jest. To się teraz rozgrzejemy znowu. Idziemy. To będzie chyba krótki odcinek. <laughs> Albo połowa po ciemku. Zobaczymy. Ciekawe. Ach, pięknie.
Co tam nakręcasz?
Ciebie.
O.
Ciekawe, czy te paski widać.
Musiała trochę dalej odjechać.
I proszę Państwa, witamy na Białym Krzyżu.
No chyba się nałapiemy.
B K Cafe. Chyba jeszcze otwarte. Pięknie. I ja też. Ho, ho. Trochę już pusto w witrynce. Dzień dobry, dobry wieczór. No i co? Nie ma ciastek.
No, ale my też wcześniej nie poszliśmy, bo my dopiero przyjechaliśmy dzisiaj.
Dieta uskuteczniona. Będzie forma do wiosny.
Tam chwilę posiedzieliśmy też nad Krzycznym i tak dalej.
No, zjazd do Szczyrku. E, rzeźko, że tak powiem. <laughs> Rzeźko, rzeźko. Słoneczku byłoby przyjemniej, ale mamy tutaj... O, dziękujemy bardzo za zielone. O jacie. Tak jak podejrzewałam, poznajemy dzisiaj um, tysiąc twarzy smogu. W ciągu dnia się dotleniliśmy, a teraz wyrównujemy. Jest masakra. Ech, tu zawsze jest masakra. Ech, ile razy tu jeździliśmy, zawsze, mm, zawsze w Lipowej, zawsze ostre. No to jest niepojęte. I jak tu zawsze wszystko wisi i czym tu ludzie palą. Czasami cieszę się, że mieszkam w centrum Katowic, bo tego zwyczajnie nie ma. Albo nie wiem, spaliny z samochodów nie śmierdzą tak przynajmniej. Straszne. Siekierę można zawiesić, tak to się chyba mówi. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Dojechaliśmy pod policją w Węgierskiej Górce. Z racji tego, że jest ciemno, podsumowanie, kilka słów. Kilka słów może w knajpie albo, albo już w domu.